Siemaneczko, dzisiaj do zgarnięcia ten skin, a żeby go zgarnąć, łapa w górę, subskrypcja, komentarzyk i bierzecie udział. A my znajdujemy się na casehug kropka com, link do strony w opisie, jeżeli wbijecie i w tym miejscu Soul, e, wybieracie sobie tutaj i klikacie zastosuj. Kodzik Soul daje wam dziesięć procent bonusu do doładowania i na start dwie darmowe skrzynie do otwarcia, więc myślę, że jak najbardziej spoko i warto sobie e, z tego skorzystać, z kodziku Soul. E, macie wszystkie metody doładowania, jakie chcecie, no i oczywiście e, czym większa kwota, dostajecie darmowe skrzynie. Od dwudziestu jest jedna darmowa, pięćdziesiąt to mamy dwie, sto jest tych skrzyneczek już sześć i tak dalej. Czym więcej, to dostajecie darmowe skrzynie przy każdej wpłacie, e, plus też możliwość giveawaya. E, no i co najważniejsze, na stronie jest, e, fajnych dużo opcji, czyli cashback w postaci, że jak sobie otwieracie skrzyneczki, e, to jeden procent wam wlatuje w postaci bonusu cashback. E, możemy wbijać level poprzez otwieranie właśnie skrzyneczek i tak dalej. E, I za każdy poziom, e, możemy odbierać nagrody. Ja właśnie sobie troszeczkę tego poziomu podbiłem i dzisiaj będę chciał odebrać za poziom dziewięćdziesiąty. E, no i oczywiście też, e, z każdym poziomem odblokowujecie sobie skrzyneczki. Z każdym poziomem odblokowujecie sobie skrzyneczki, od pierwszego macie tą i tak dalej i one są już dla was na stałe, nie? Ja na, ja na setnym wbiję tą, e, tą sobie otwierałem, ja sobie po odcink-, poza odcinkami otwieram. Co dwadzieścia cztery godziny mamy taką darmową skrzyneczkę, e, i one zostają na stałe, więc to jest naprawdę zajebistą opcją. I patrzcie, i tutaj no dziewiętnaście ziko. No i zobaczcie, i za dwadzieścia cztery godziny po tym otwarciu mogę znowu otworzyć. A tutaj coraz lepsze, tutaj jest, tutaj to jest w ogóle, nie? No sto dwudziesty poziom to już jest <clears throat> naprawdę hardkorowo, będzie pewnie wbić, ale tutaj mamy pewniaczka, nie? I to będziemy dziennie tyle zdobywać, więc no coś pięknego. Jest tam naprawdę grubo, ale co najważniejsze, druga linijka opisu, mordeczki, wbijajcie, ponieważ mam dla was konkursik. Mam dla was konkursik, wystarczy, że doładujecie z moim kodem SOUL, e, osiem złotych e, e, i macie szansę wtedy dołączyć, nie? Wbijacie druga linijka opisu, osiem złotych trzeba doładować i klikacie dołącz. Minimum musi być siedem, jeszcze siedemdziesiąt osób, musi być sto osób, jest trzydzieści osób biorących udział. No i później dwadzieścia dni odliczanie i tysiąc sześćset złotych taką kosę ktoś może zgarnąć, więc no to jest naprawdę gruby giveaway. No dawno takiego nie było i pewnie przez jakiś czas nie będzie, więc warto z tego jak najbardziej skorzystać. No a to są te bonusowe case'y, co dostajecie przy wpłacie. No ja mam ich sporo, e, ale sobie je otworzymy kiedyś. Znaczy kiedyś, na odcinku nie będę otwierał, bo tam wiadomo, bym musiał spędzić na pewno na tym, nie wiem, odcinek by trwał z pół godziny i tak dalej. E, więc ja sobie to tam w międzyczasie czasami otwieram. Dobra, no dzisiaj interesuje nas, żeby tutaj wbić, e, level, żeby wbić level. Więc no dobra, jakąś bitwę, cztery procent nam brakuje i naprawdę jest zajebista nagroda za ten dziewięćdziesiąty do odebrania, więc no proszę państwa, co? Case battle jakiś dzisiaj, case battle'ek, co? Jedziemy sobie, mm, stwórz bitwę.
Na cztery boty i dodaj skrzynki. I co bym tutaj, na jaką tutaj skrzynkę chcemy wjechać? Na jaką skrzyneczkę tutaj chcemy wjechać? E, kurczaczki. No jest masa, masa. Powiem wam, że nawet chyba połowy jeszcze nie otworzyłem. Ale dobrze, ale dobrze. Dog knife. Dog, dog, dog knife, nie? Mm, czekajcie. Champion. Y, może na kałaszka? Tak sobie? Dajcie kałaszka. Czekajcie. pięćdziesiąt. Gotowe. pięćdziesiąt skrzynek kałaszka, więc no razy cztery, bo czterech e, graczy, dwieście skrzynek z kałachem. Graj z losowym botem, graj z losowym botem. Jarvis, gadżet, zip. No i lecimy. Zobaczymy, jak tutaj kałaszek sypie. No Zip tutaj na początku naprawdę fajnie. Profit razy trzy sobie zrobił. Okej, ten również tutaj. Nieźle. No, tak troszeczkę nam na początku, ale dobrze. Jak początek słaby. Tylko że Zip tutaj trafia naprawdę te kałaszki cały czas dosyć, dosyć drogie. Dobra, teraz nam coś siadło. Okej, no dobra, no nie mamy na razie najgorzej. W sumie jest całkiem, całkiem nieźle jest w sumie, bo już tutaj, no, no Zip ma tą przewagę nad nami. Ale na spokojnie, na spokojnie. Przydałby się taki kałaszek jakiś za dwie, trzy stówki. Kurczę, my nie trafiamy, ale Zip, Zip nie trafia, ale my też nie trafiamy, a dobrze, jakbyśmy właśnie teraz Zip nie trafiał, a my byśmy go sobie troszeczkę nadgonili. No Zip parę tutaj, zobaczcie, trzy pod rząd słabo, ale my cztery pod rząd słabo. Może nie cztery tak bardzo słabo, tylko te dwa, no ale wiadomo. Troszeczkę gonimy, troszeczkę gonimy. I dalej gonimy Zipa. Chociaż gadżet też nas goni. Tak wyrównanie to idzie bardzo tutaj. No Zip tą przewagę jeszcze ma, ale coraz mniejszą nad nami, nie? Mogłoby sypnąć teraz jakimś blueshotem czy czymś tutaj. Okej. Gadżet nas dogania pomału, nie? I tak, kurczę, no to tak strasznie wyrównanie. Zobaczcie, o i mamy przewagę, mamy przewagę teraz. Tutaj kartel nam sporo dał, ale no chyba... No właśnie, tak jak myślałem, że Zip już nas wyprzedzi. Ło. Okej. Okej.
Jarvis niech tam sobie potrafia troszeczkę, na spokojnie, bo Jarvis ma najmniej, więc jemu tam może sypać. <laughs> Ale w sensie też nie za dobrze, bo tutaj są kałaszki takie, które wiecie, jeden jakiś lepszy. No kurczę, znowu tutaj Zip nas wyprzedził o pięć dyszek. Poprzednia bitwa w ogóle, na, no to też było dwieście skrzynek covert, no musicie ją sprawdzić, kto nie widział poprzedniego filmu z CaseHuga, to wbijcie. Który był wczoraj najprawdopodobniej. Jak oglądacie ten film, w sensie w piątek, no tamten pojawił się w czwartek. Chyba. No, więc sprawdźcie sobie. A my... Co, no kurczę, znowu zaczęło mu te gdzieś tam te kałaszki takie no lepsze nam, tak no... Teraz dla nas, lecz no i dla niego też sporo, nie? I to tak kurczaczki. Dobra, teraz tutaj sobie troszeczkę podgonimy. Ładnie podgoniliśmy. Jeszcze jeden taki lepszy troszeczkę. O, tutaj gadżet trafił najdroższy. Chyba na razie w całej bitwie. Jaki poleciał w sensie. No i gadżet zaraz nas jeszcze przegoni. Dobra, jest, jest pięknie, jest pięknie, mordeczki, jest pięknie. O to mi chodziło, patrzcie, ten też Red Laminate. O kuźwa. Czekajcie, bo się już aż... Ale nam siadło pięknie, dobra, jest, jest, jest dobrze, jest na ten moment naprawdę zajebiście. E, gadżet w ogóle jak sobie wleciał, nie? Gadżet też wleciał tym i nas tutaj goni. Mm-hmm, no kurczę, okej, nie wiedziałem ile to warte, Green Laminate, nawet nie wiedziałem, to jest bardzo rzadko chyba spotykany kałach, bo nie wiedziałem ceny kompletnie, myślałem, że wiecie, no rzadki, dlatego będzie jakiś bardzo drogi, w sensie jest drogi, ale no myślałem, że będzie, wiecie, dużo, dużo więcej. Czekajcie, ten wjeżdża do tysiąca. No jest na razie bardzo dobrze dla nas. Jest na razie bardzo dobrze dla nas. O, jak fajnie to wygląda. O, ile jest tych emotek w ogóle. Dobra, wjechaliśmy emotkami, zasłoniliśmy dropy, ale dobra, no dobra, jest... Gadżet przegonił kafla, no ale my tą przewagę jeszcze mamy naprawdę, naprawdę, wiecie, no jeden kałaszek jakiś droższy dla, dla gadżeta. Nawet dla każdego, nie? Bo tutaj są kałaszki, które jednym potrafiliby przegonić nas, każdy z botów. Znaczy miejmy nadzieję, że to, to się nie stanie. Bo będzie nam całkiem nieźle, wam powiem, kuźwa. Na kowertach bitwę ostatnio wygrałem, teraz jak ta jeszcze siądzie. Zobaczcie, jest skrzynka za dwadzieścia cztery złote, nie? A nam kałach siadł za pięćset osiemdziesiąt dziewięć w tej skrzyni.
No i ostatnia runda. No i mamy, mamy to, no, no nie, nie było innej opcji, nie było innej opcji. cztery trzysta, cztery trzysta, proszę Państwa. E, jeszcze troszeczkę nam do tutaj trzy procent, no bo wiadomo, na tym poziomie wbija się to bardzo długo. Ale my już mamy tutaj zwrócony odcinek tym, co mamy tu, więc jeszcze za to możemy sobie skorzystać. E, wbijajcie na ten giveaway, wbijajcie, druga linijka opisu, bo to jest tutaj, no, no kuźwa, no. Tu pokazuję teraz tysiąc pięćset, jak robiłem to kosztowało, aha, tysiąc, prawie sześćset, to chyba na tamten moment teraz tyle. No wiadomo, te ceny skaczą, więc no też, no ale no na pewno jakoś to nie spadnie, może jeszcze pewnie urosnąć. E, a my przejdźmy do... Dajcie tego pokera, to jest ryzykowna skrzynia. dziesięć procent na profit. No dobrze, wlećmy w tą skrzynię. O kurczę, o kurczę. Dobra, sprzedajmy to, wlećmy jeszcze raz. Ej, no kurczę. Dobrze, jest Oni Taiji, to jest dobrze, to jest dobrze. Nie wiem, czy to jeszcze... Dobra, jeszcze raz ryzykuję, ale no widzimy, że to, no to jest tylko dziesięć procent na profit, no i ja w procentówkach nie zawsze, na szczęście i kurczę niepotrzebnie sprzedałem, ale za to wbiłem poziom i dzięki temu mogę teraz wbić sobie tutaj mm, odbierz nagrody za poziom. I proszę Państwa, odbieramy nagrodę. I za ten poziom saldo tysiąc trzysta dziesięć. <laughs> Nie, to jest, to jest chore, zobaczcie. E, jak jest taka rączka, to jest saldo, no w sensie balansik. E, jak jest e, skin, no to jest skin o tej wartości, a jak jest tutaj na przykład skrzynia, no to jest skrzynia i wtedy możemy trafić albo dużo droższego skina, albo też tańszego, no bo to jest otwierana skrzynia za tą wartość, nie? Która się na stronie znajduje. Ale no jest potężnie, jest potężnie. Jak widzimy tutaj <laughs> dalej, to jest w ogóle całkiem już potężnie i tutaj nie mamy skrzynek, no bo takich skrzynek już na stronie nie ma, nie? No jest naprawdę grubo. Diamond Master od osiemdziesiątego siódmego. Teraz Challenger byśmy wbili, nie? No, no tutaj do Challengera to droga będzie długa, ale to może się kiedyś uda. Dobrze, mordki, z mojej strony to tyle. Proficik jest, no bo jest, bo wbiliśmy poziom. E, tutaj sama bitwa nam już zrobiła profit w tym odcinku. E, tutaj mogę ten cashbaczek sobie odebrać. Sama bitwa już nam zrobiła profit. No niestety na tutaj pokerze się zawiedliśmy. To jest w ogóle ta V trzy, nie? Ta skrzynia kosztuje naprawdę dużo. A tutaj też jest dziesięć procent szans na profit. Wiadomo, jak ona już siądzie na tych dziesięciu procentach, no to tutaj... Chociaż zobaczcie, ta rękawica od dwóch i pół. No też, no... Ale no większość tych skinów jest no cenowo naprawdę wysoko, nie? Ale tej to chyba się, kurczę, boję otwierać, no bo możemy, to bardzo ryzykowne, no bardzo ryzykowne. No dobrze, z mojej strony to tyle, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, widzimy się w następnych materiałach, do zobaczenia, strzała, hejka, cześć!